K S Z O, K S Z O, Ostrowiec! K S Z O, K S Z O, Ostrowiec!
Mecz był bardzo ciężki, emocjonujący, do samego końca trzymał, mimo że ostrowiecka drużyna postawiła tutaj bardzo ważne warunki i wygrała zasłużenie ten mecz. No my nie umieliśmy prze, przechylić w pewnym momencie na swoją korzyść. Tutaj mieliśmy sytuację, nie wykorzystaliśmy kilku stuprocentowych sytuacji i z tego wziął się taki wynik, bo jeszcze na kilka minut przed końcem było różnica dwóch bramek i piłka praktycznie w rękach. No, spodziewaliśmy się bardzo trudnego pojedynku z doświadczonym zespołem, z doświadczonym szkoleniowcem. No, gratuluję Ostrowcowi zwycięstwa, będziemy walczyć dalej. Uważam, że mój zespół się nie położył, zawalczył. Popełniliśmy błędy, ale to każdy popełnia, natomiast mówię, no, charakter na pewno pokazaliśmy, no, natomiast no, niewykorzystane sytuacje się zemściły. Takimi falami się ten mecz toczył. Najpierw Ostrowiec wypracował sobie przewagę, później do, do tej przerwy miał pewną pięciobramkową, później, później zmieniliśmy też system obrony, to zaczęło nam tam skutkować, no wiadomo, ta czerwona kartka Pomiankiewicza, no to na pewno też zaważyło, bo troszeczkę nerwowości się wkradło i my to po prostu powinniśmy wykorzystać w tym momencie. Ta przewaga od przerwy była duża, bo pięciobramkowa i to jest duża przewaga, natomiast no, no wygrał zespół, który był skuteczniejszy w tym dniu. No. Z jednej i z drugiej strony bardzo fajna publiczność, tutaj klub kibica z Ostrowca, ale i u nas się też to e, ładnie prezentowała nasza, nasza grupa kibiców, także no myślę, że było emocjonujące spotkanie, aczkolwiek no, mnie ono nie cieszy, bo przegraliśmy, tak, no. Ale mówię, no, nie przegraliśmy ze słabym zespołem, tylko z dobrym.
Cały mecz był pod naszym kontrolą. Jakieś byli niedoporozumienia, jakieś de- dziwne decyzje sędziów, gdzie tam Tomek dostał cztery, później czerwoną kartkę, ale my zawsze trzymali tą przewagę, trzy cztery bramki, co było kluczem do zwycięstwa.
Czerwona kartka Tomka Pomiankiewicza wprowadziła trochę nerwowości w szeregi K S Z O.
No bo był ewidentny faul e, obrońcy, a dwie minuty dostał nasz atakujący. I za, za jedno pytanie za co dostał drugie dwie minuty i był wykluczony podstawowy zawodnik z naszej drużyny.
Dzisiaj zagrali, może być, na siedemdziesiąt sześćdziesiąt swoich możliwości. Nie ma żadnego wyróżnienia. Może było gdzieś lepiej zagrać w obronie, może bramkarz więcej na jedną piłkę, może było trochę skuteczniej, ale ten mecz był e, bardzo ważny, bo dwa punkty i nie chodziło tam o jakieś le, lepszą grą, a tylko była walka nerwów i dzięki chłopakom, że oni to wytrzymali.
Dzisiejszy mecz cieszę się, że został przez nas wygrany, bo to już będzie takie, myślę, przypieczętowanie naszego utrzymania w pierwszej lidze. Z mojej strony fajny mecz, bo miałem okazję zagrać przeciwko mojemu bratu. Zawsze też kibicuję Zawierciu i trzymam za nich kciuki, żeby też mi się udało utrzymać w tym sezonie, bo fajny zespół. Mówię, Tomka, trochę mi dzisiaj szkoda, miał problemy zdrowotne, dzisiaj północy nie spał, ale cieszę się, że zagrał, że ja zagrałem. Także jestem zadowolony.